Kochani, a właściwie dobry wieczór, gdyż szykuję sobie właśnie prostą kolację, jaja na twardo. Ach, od czasu mojej przygody z ciastem szykuję sobie proste kolacyjki, gdyż boję się, że znowu coś mi się spali lub nie wyjdzie. No więc zapraszam, żebyście obejrzeli, jak wyglądają moje wieczorne poczynania. A nie ma to jak pyszna i zdrowa kolacyjka. Nadszedł czas na wieczorną toaletę. No wiecie, nagrywać damy na sedesie? Kto to widział dopiero? Kamerę wyłączyć. O! Witajcie. A, ja bardzo lubię śpiewać pod prysznicem. Hi, hi, hi. Szybki skok w piżamkę, moją kwiecistą kupioną w paryskim butik. Rozpuszczamy moje gęste pukle, kruczo-czarne. Dezodorant. No co, każdy się przecież poci, no nie? Trzeba coś na ten smrodeczek używać. Kropla wieczornych perfumów. Kremik do twarzy 1. Kremik do twarzy numer 2. I ząbulki, aby były czyste, bielutkie i zdrowiutkie. Moja wieczorna toaleta zostaje oficjalnie uznana za zakończoną. No i oczywiście parę razy tylko tam przeczeszę włoski. Raz, dwa, trzy. Pół godziny później. 996, 997, 998, 999 i wreszcie 1000. No, teraz powinny być już gładziutkie.